Siemanko, dzisiaj otworzymy sobie tego oto gift boxa z lewym. 10 saszetek, 3 limitki, więc jedziemy. I ładnie się wysuwa. Zaraz sprawdzimy tego lewego, czy jest idealny i jest idealny. Ekstra. Lewandowski. I co tutaj mamy? Mamy oczywiście poster, plakacik, który idzie na bok. Postawimy sobie tutaj pudełeczko. I mamy, o, już spaliłem, ale dobra. Limitkę Neuera, powtórka. Jeśli jest ktoś chętny, to zapraszam. I Jacksona Martineza nie miałem, więc wpada, wpada, wpada do kolekcji. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Zgadza się ilość. Zobaczymy, czy jakość będzie się zgadzać. <laughs> I tak. Mangala, Welbeck, K-Player Lam. Nie miałem. Chyba nie miałem. Nie miałem. Hernandez, Kucher i Kagawa. Druga. Zufi, Immobile, Master, Martinez, Aogo, Guardado, no słabizna, Fabian. To za saszetka. Kani, Papadopoulos, K-Player, Isco, powtórka, Hoger, Matri, Lampard.
Ragi, Lavezzi, o, Defensive Rock, kurde, powtórka, Sirigu. Rzadko wpadają te defensive. Bayern München, Round of 16. Fajnie. Khedira, Obi Mikel. Remi, Carrasco, One to Watch, Quaresma, Basel, Round of 16, Nacho, Drmic, Sokratis, Sania, Cristiano Ronaldo na fansie, super, super wpada Cristiano, nie miałem. Torres, Khedira, Safari. Może Game'a dacie. Messiego najlepiej. Torres, Ramosa, Round of 16 Atletico, Boże, która to już karta. Paulista, Official Ball i Giroud. Trzy saszetki. Benatia, Padoin, Round of, no znów Atletico, nie no masakra. Prześladuje mnie ta karta. Brahimi, Khedira, Bartra. No dajcie coś dobrego, no. Van der Wiel, Rafinha, Chiellini, K-Player, moja powtórka. Hoger, Piatow, Spahic. Ostatnia, ostatnia nadzieja na coś dobrego. O, Defensive Rock, Manuel Neuer na wymianę, Basel na wymianę, Porto na wymianę i bazówki Martinez, Morata, Gibbs. Cieszę się z tej limitki jak najbardziej. Lewego Jacksona, Martineza nie miałem. Wpadł Ronaldo, nic poza tym. Dzięki, trzymajcie się, cześć.